Wreszcie coś praktycznego. Sztuka użytkowa.
Muzeum Sztuk Użytkowych usytuowane jest w miejscu, którego historia sięga XIII wieku. Ówczesny zamek był najpierw siedzibą wielkopolskiego księcia Przemysła z dynastii Piastów, a po jego koronacji w 1295 roku na króla Polski siedzibą królewską. Zaczątkiem dzisiejszego Muzeum Sztuk Użytkowych było Muzeum Rzemiosł Artystycznych, otwarte w 1965 roku w tak zwanym budynku Raczyńskiego. To właśnie ten budynek. Ulokowano tu eksponaty gromadzone przez polskie i niemieckie instytucje muzealne od połowy XIX wieku. Powiększająca się kolekcja wymagała nowych przestrzeni ekspozycyjnych. W latach 2010-2013 na zachowanych fundamentach wybudowano historyzujący zamek Przemysła z przylegającą wieżą nadbudowaną na reliktach pierwotnej z XIII wieku. Powstał okazały gmach, a w nim nowa ekspozycja poświęcona z jednej strony historii tego miejsca, z drugiej dająca szeroki obraz rozwoju sztuki użytkowej od średniowiecza do czasów współczesnych.
Ponad 2000 eksponatów, a niektóre można nawet dotykać.
Wróćmy jednak do samego zamku i jego pierwszego koronowanego mieszkańca. Po latach rozbicia dzielnicowego Przemysł II podjął niemal udaną próbę zjednoczenia państwa pod swoim berłem. Po połączeniu Wielkopolski i Pomorza Gdańskiego Przemysł przyjął królewską koronę od dłuższego czasu przez nikogo nie noszoną. Niestety po zaledwie 7 miesiącach panowania został skrytobójczo zamordowany. Zawdzięczamy mu jednak choćby fakt, że biały orzeł stał się herbem Królestwa Polskiego.
O, Ludgarda.
Znajdujemy się w sali Przemysła, która poświęcona jest pamięci swego patrona oraz historii tego miejsca.
W dwóch niszach za monitorami mamy 12 plansz prezentujących zmiany wizerunku polskiego herbu od roku 1295 do współczesności. W ścianie na prawo od wejścia znajduje się kominek, a nad nim wisi reprodukcja gwaszu Tadeusza Wolniewicza z 1924 roku Diabli niosą górę Przemysława ze zbiorów Muzeum Narodowego w Poznaniu. Jest to ilustracja legendy o powstaniu wzgórza Przemysła, której treść można usłyszeć we wnętrzu kominka, stając pod zwisającym diabelskim ogonem.
Kiedyś to za ogon trzeba było pociągnąć. Co ja się tego ogona naprzeżywałam.
W tej piramidzie można zobaczyć hologramowy wizerunek pieczęci majestatowej króla Przemysła, na rewersie której znajduje się wizerunek orła. Od Przemysła II rozpoczyna się historia orła białego jako herbu państwa polskiego, a sam orzeł biały stał się trwałym znakiem majestatu Królestwa Polskiego i symbolem tożsamości narodowej Polaków. Za salą znajduje się przestrzeń, która była niegdyś wieżą zamku. Przeszklenie w podłodze pozwala zajrzeć w zachowane oryginalne podziemia wieży. Obecna wieża ma około 43 metry wysokości. Winda i schody pozwalają dostać się na dwa tarasy widokowe. Z górnego można oglądać Poznań z wysokości 30 metrów.
Tam ciocia Czesia mieszka. Też tu kiedyś pracowała.
Na niższym tarasie znajduje się historyczna panorama Poznania sprzed 1617 roku z objaśnieniami ówczesnych najważniejszych budowli. Natomiast pod oknami zamieszczono objaśnienia widocznych z nich najważniejszych budynków.
A państwo tu służbowo, rozumiem? Na statek?
Jesteśmy w sieni, czyli staropolskim odpowiedniku przedpokoju, która była inaczej niż dzisiaj reprezentacyjną częścią domu. Dlatego właśnie tutaj wieszano broń, często zdobyczną i przekazywaną w rodzinie z pokolenia na pokolenie. Sarmata pokazywał w ten sposób rycerską historię rodu i swoje własne osiągnięcia. Wystawa uzbrojenia jest skonstruowana tak, żeby pokazać, jak na terenach Rzeczpospolitej mieszały się wpływy Europy i Bliskiego Wschodu. Osią sarmackiego świata był koń z rzędem i uzbrojenie, które świadczyły o zamożności jego właściciela. Wśród eksponatów szczególnie interesujące jest siodło. Ma charakterystyczną wschodnią konstrukcję. Wyniosły łęk przedni i szeroki łęk tylny. Z boków siedziska zwisają skórzane skrzydła, a pod nimi tybinki, o które jeździec opierał kolana.
A to siodło to prawdopodobnie jest zdobyczą z odsieczy wiedeńskiej. Wiecie, o co chodzi? Sobieski, Marysieńka, pogrom Turków.
W sali rozbrzmiewa zgiełk XVII-wiecznej bitwy, któremu towarzyszy animacja wyświetlana na ekranie w podłodze.
O, o, jest i garłacz!
To jest nadziak, broń obuchowa pochodząca z Bliskiego Wschodu. Polska szlachta upodobała go sobie w roli laski do podpierania, ale w razie potrzeby można było go użyć jako broni. Nadziaki były jednak do tego stopnia niebezpieczne, że Sejm zakazał ich noszenia. Tu mamy przykład tarczy piechoty z początku XVII wieku. Widać na niej ślady po kulach, więc być może uratowała komuś życie. A może po prostu była tylko testowana na kuloodporność. Choć Sarmaci wojowali z Osmanami, to cenili sobie ich broń za skuteczność, za jakość, za wyjątkowe materiały i egzotyczny wygląd. Mamy więc bogatą kolekcję bliskowschodniej broni białej ze stali damasceńskiej, ozdabianej kamieniami na wschodnią modłę oraz uprzęży i oporządzenia koni.
A te kamienie to nie tylko dla ozdoby są, również z powodów magicznych. Turkus na przykład dawał moc, a koral chronił od uroków.
Powróżyć?
Charakterystyczna sarmacka karabela także jest zapożyczeniem z Turcji. Przyjęła się w Polsce tak bardzo, że była traktowana jak broń narodowa. W przypadku broni palnej widać wpływy odwrotne. To na Bliskim Wschodzie przyjmowano rozwiązania z zachodniej Europy. Broń palna na wystawie jest ułożona według chronologii konstruowania nowych typów zamków. Mamy więc rusznicę mediolańską z zamkiem lądowym oraz arkebuz z zamkiem kołowym. Obie konstrukcje pochodzą z zachodniej Europy. Cieszynka, czyli mała strzelba na ptaki. Nazwa pochodzi nie od faktu, że kogoś cieszyła, ale stąd, że wytwarzana była w Cieszynie. Wśród broni o wschodnim pochodzeniu szczególnie popularna była janczarka oraz garłacz, czyli krótka strzelba z rozszerzającą się lufą.
A ten nasz garłacz ma najnowszy kapiszonowy typ zamka. No i często występuje w krzyżówkach. Dzisiaj będziecie bawili się w dom? <laughs>
Złota Brama Rzeczpospolitej, czyli największy port Rzeczypospolitej obojga narodów, był oknem na świat dla całego kraju. Historię Gdańska oraz jego mieszkańców opowiadają przedmioty zgromadzone w sali baroku. Typowy dom gdański, nawet jeśli należał do zamożnej rodziny, nie był ostentacyjnie przestronny, bo musiał zmieścić się w kilkupiętrowej kamienicy w ciasnej gdańskiej zabudowie. Najważniejszą przestrzenią była sień na parterze i to właśnie tu zazwyczaj stała szafa. Podobne meble były popularne w europejskich miastach portowych, ale miejscowi stolarze opracowali swój własny pomysł na konstrukcję. Charakterystyczny element to łamany gzyms wzbogacony rzeźbioną dekoracją. Chociaż jest ogromna, stała na zaledwie 5 nogach, co zapewniało przewiew i chroniło zawartość przed wilgocią.
Ale do szafy to chyba ludziom nie będziecie zaglądać.
Na szafie ustawiano komplety inspirowanych Orientem fajansowych naczyń. Choć te tak naprawdę pochodziły z Holandii, podobnie jak ceramiczne płytki, układane w sieni na ścianie.
Nie dość, że ładne, to w tym Gdańsku jeszcze praktyczni byli.
Szafa to nie jedyne osiągnięcie gdańskich stolarzy. Stale obserwowali nowinki sprowadzane z zachodu i wkrótce wprowadzali do swoich ofert, tak jak w przypadku takich składanych stolików. Tak zwany gate leg table rozpowszechniły się w Anglii w XVII wieku, a gdańszczanie szczególnie je polubili. Stolik rozkładało się na czas posiłku, a gdy był niepotrzebny, mógł stać pod ścianą jako ozdobna konsola. Był to idealny mebel do wąskich gdańskich mieszkań.
Do wielkiej płyty to cudo też by pasowało.
Przy stole nie mogło oczywiście braknąć krzeseł. I tu gdańscy stolarze bywali kreatywni. Jednym z najbardziej pożądanych wówczas gatunków drewna był drogi, sprowadzany z zagranicy orzech. To krzesło, choć na pierwszy rzut oka wygląda na zrobione z orzecha, wykonano z drewna brzozowego zabarwionego na miodowy kolor. W domach zamożnych gdańskich mieszczan co rusz pojawiały się nowinki ze świata, takie choćby jak ta ozdobna prasa do obrusów. Dziwić może fakt, że taki mebel, właściwie gospodarski, stał w reprezentacyjnym miejscu domu. Ale dla ówczesnych, poza funkcjonalnością, miał także wymiar prestiżowy.
A my to do magla musieliśmy biegać.
Gdańsk to także imponująca tradycja złotnicza. Lokalni mistrzowie dorównywali kunsztem tym najlepszym z Norymbergi i Augsburga. Popisowym produktem złotników były zdobione, paradne kufle. Były luksusowym prezentem z okazji narodzin, chrzcin czy ślubu. Upamiętniały władców i wielkie zwycięstwa. Gdańscy rzemieślnicy specjalizowali się m.in. w dodawaniu cynowych pokryw do wykonywanych w Bolesławcu kamionkowych naczyń. Przez ręce kupców i handlarzy przybywających do Gdańska przechodziły wyroby z niemal każdego zakątka Rzeczpospolitej, a także Śląska, Czech czy dalekiego Imperium Osmańskiego.
Ten z pozoru zwyczajnie wyglądający dzban to najlepszy przykład tego, na co mógł sobie pozwolić zamożny gdańszczanin. Naczynie i zdobienie przedstawiające herb miasta było wykonane na zamówienie w Portugalii, która była dla niego praktycznie egzotycznym miejscem. Podobnie zresztą jak Gdańsk dla Portugalczyka.
Dzban to czasem nawet niepozornie wygląda, ale jak się odezwie, to dzban. Nie mówię, że nie lubię broni, ale ta sala to jest poezja. Brakuje tylko porcelanowej wanny.
Wykwintna, lśniąca porcelana fenomenalnie oddaje ducha rokoko, epoki pełnej radości i afirmacji życia oraz fascynacji egzotyką. Był to czas wytwornych bali i spotkań towarzyskich, wypełnionych flirtem, eleganckimi rozmowami i jedzeniem wyszukanych potraw. Ten tryb życia wymagał odpowiedniej oprawy, dlatego w tym czasie kwitło wytwórstwo modnych akcesoriów, tabakier, wachlarzy, flakonów do perfum i pomad czy parasolek. Meble i sprzęty z tego okresu są pełne lekkości. Figlarne putta zdobią złocone stoliki, konsole i gerydony, które stały w salonikach i buduarach. Ustawiano na nich różne dekoracyjne naczynia i wazony z kwiatami. Czas spędzano na grach i zabawach, także w otoczeniu parkowym i ogrodowym. Polowania przypominały przedstawienia teatralne, podobnie jak to namalowane na hamburskim klawesynie. Był to zresztą jeden z najmodniejszych instrumentów tamtej epoki.
Europa przez stulecia importowała porcelanę z Dalekiego Wschodu. Liczne próby jej wyrobu na starym kontynencie kończyły się niepowodzeniem. Aż na początku XVIII wieku w Miśni alchemik Johann Friedrich Böttger odkrył tajemnicę jej produkcji. Pierwsze naczynia z europejskiej porcelany naśladowały wyroby orientalne. Tutaj mamy trzy niemal identyczne talerzyki. Środkowy wyprodukowano w Miśni, pozostałe w Japonii. Z czasem w sztuce europejskiej odchodzono od kopiowania na rzecz zdobień, które jedynie naśladowały dalekowschodni styl. Doskonale widać to na tym, pokrytym białą laką, berlińskim kabinecie.
A wiecie, jak Francuzi nazywali te egzotyczne wzory? Chinoiserie. Chińszczyzna! Ciekawe, jakby dzisiaj to nazwali.
Formy naczyń i zdobienia malarskie nabierały z czasem znamion europejskości. Przedstawiały weduty, scenki rodzajowe, wojskowe czy kupieckie, a także rodzimą roślinność. Dekoracje te stawały się coraz bogatsze. Chętnie wykorzystywano motywy z twórczości Antoine'a Watteau i innych znanych malarzy epoki. Na porcelanie pojawiały się scenki rodzajowe w otoczeniu pejzażowym czy ogrodowym, zwane fêtes galantes.
Ciekawe, o czym wtedy kręcili seriale. Żartuję, że nie było seriali, wiem przecież.
Wystawny tryb życia i spożywcze nowinki z zagranicy tworzyły popyt na wykwintne naczynia. Podawanie modnych egzotycznych używek, kawy, herbaty i czekolady wymagało odpowiedniej oprawy. W europejskich manufakturach powstawały coraz to wymyślniejsze naczynia. Kubeczki do mleka, cukiernice, miski do fusów, herbatnice, filiżanki o różnych kształtach. W XVIII wieku kwitła produkcja rozbudowanych serwisów porcelanowych. Najsłynniejszym z nich był dekorowany reliefem serwis łabędzi. W zbiorach poznańskiego muzeum znajduje się kilkanaście z ponad 2000 elementów tego serwisu. Między innymi imponująca kopuła do przykrywania potraw. W centrum stołu tamtych czasów stało surtout de table. Porcelanowe sceny miały cieszyć oko, dostarczać rozrywki, inspirować rozmowę.
A jak się człowiek urodził w złym miejscu, to zamiast z miśni jadł z michy, drewnianą łyżką, na wyprzódki.
Wiek XVIII zyskał miano wieku porcelany. Zakładano gabinety porcelanowe, czyli pokoje wypełnione porcelaną po sufit. Porcelanowy kolor i lekkość obecne były w wystroju saloników i buduarów, w koronkowych ubraniach kobiet i mężczyzn z otoczenia dworskiego, czy nawet w porcelanowej cerze ówczesnych arystokratek.
Fontanna di Szampa by tu pasowała. Białe koszule na sznurze schły.
Parada strojów prezentuje wybór ikonicznych ubiorów od końca XIX do lat 60. XX wieku. Znajduje się w przestrzeni prezentującej sztukę secesji i międzywojnia. Choć modę często uważa się za mało ważną dziedzinę i traktuje nieco pobłażliwie, jest ona odzwierciedleniem wszelkich przełomów w historii.
A pralka wygrywa rankingi na najbardziej rewolucyjne urządzenie XX wieku.
Według Biblii historia ubioru zaczyna się od Adama i Ewy. Wstyd, który poczuli po popełnieniu grzechu, nakazał im się przyodziać. Dawna moda prawie całkowicie zakrywała ciało. XIX-wieczny zestaw damski, choć nie jest to już ciężka suknia, tylko zestaw bluzka plus spódnica, wciąż zasłania je od stóp po szyję. W odróżnieniu od mody wcześniejszych wieków, bluzka ma większą objętość niż spódnica. Z boku figura kobiety przypomina literę S.
Te wielkie, bufiaste rękawy dla beki nazywano baranimi udźcami.
Zaledwie 40 lat młodsza, sukienka balowa charlestonowa prezentuje już zupełnie inne podejście do ciała i ubioru. Odkryte ramiona i nogi zapewniały swobodę w szybkim, szalonym tańcu i podkreślały zdrową, sportową sylwetkę. Za sprawą Coco Chanel mamy w modzie, poza słynną małą czarną, sztuczną biżuterię, zwłaszcza perły, dżersejowy kostium czy nawet opaleniznę. Puszyste upięcia włosów zostały zastąpione przez krótkie, geometryczne cięcia. Moda wpływa na wszystkie dziedziny sztuki. Wygodną, nowoczesną fryzurę ma nawet Archanioł Gabriel na kilimie Władysława Roguskiego Zwiastowanie. Zestaw męski z tamtego okresu wyłamuje się z tradycji jednolitego garnituru. Choć pochodzi sprzed około 100 lat, wygląda zaskakująco współcześnie. Zwłaszcza buty, dziś zwane oksfordami, a kiedyś wiedenkami, do tej pory są elementem eleganckiego męskiego stroju.
Na szczęście ten papieros jest już passé.
Innym elementem mody, który przetrwał do dziś i wydaje się nieśmiertelny, jest biała bluzka koszulowa. Po II wojnie światowej za sprawą Christiana Diora nastąpił renesans klasycznej kobiecości. Talia osy i wdzięczna rozkloszowana spódnica znów były na czasie. Lecz nie na długo, bo w latach 60. stateczne mieszczaństwo przestało być siłą napędową biznesu modowego, a warunki zaczęły dyktować młodsze pokolenia. Jedwabną spódnicę do kolan wyparła sukienka mini. Tutaj w psychodeliczne wzory. Subkultury, rewolucja obyczajowa i popkultura na zawsze zmieniły oblicze stylu. Od tego czasu co dekadę pojawia się nowe pokolenie, które przynajmniej w swoim przekonaniu rewolucjonizuje modę.
A ja wam powiem, że w modzie już wszystko było i wszystko się powtarza.